Dzień dobry. Rozpoczynamy ostatni dzień w Anglii i dzisiaj będzie dzień jedzenia. dziesięć gramów glutaminy, żeby trochę poczuć się jak nie na diecie, to z kieliszka po winie. Zdrówko. Dobrze, że to wszystko jest podpisane, bo trochę kolorów tu mamy, ale już, już, już się zbliżam. Witamina E, witaminy, witamina B, berberyna. Tutaj co mamy jeszcze? Stak witaminowy, witamina B sześć, D trzy, to na później i witamina C. W każdym posiłku mam też jakąś ilość owoców bądź warzyw, albo i owoców, i warzyw. A teraz przede mną sto pięćdziesiąt cream of rice, pięćdziesiąt izolatu, siedemdziesiąt pięć jabłka i tutaj mam wodę, prezencik od Kuby i Meg z okazji Team Meet, który zapewne już widzieliście. Naprawdę było mega fajnie, mega inspirująco. Także zabieram się za jedzenie. Kolejny posiłek, dwieście pięćdziesiąt gramów kurczaka, sto dwadzieścia pięć makaronu, trochę cukinii, jeszcze będzie trochę ketchupu. Tutaj macie te ciasteczka, o których wspominałem. Niestety nie dla mnie. No ale jedno ma dwieście kalorii i są dość spore. Tak wyglądają. Tak wygląda jedno ciacho. Widzicie, ono tak naprawdę się rozpływa. Fajnie je wsadzić do mikrofali. I no, ale ja muszę się zadowolić tym. Jeszcze co muszę zrobić teraz? E, wrzuciłem trening push, znaczy wrzuca się, także on pewnie będzie, nie wiem kiedy będzie, czy będzie przed, czy będzie po, no ale już jest e, wrzucony na kanał.
Także też dużo, dużo fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o... Będziecie mogli nawet wypatrzeć, bo bardzo łatwo zauważyć, jak działamy. Na przykład ciekawostka, jeżeli chodzi o... Teraz muszę podłączyć aurę, tak wtrącę. Ciekawostka, jeżeli chodzi o wyciskanie, to opuszczając sztangę, żeby łokcie trzymać właśnie przed sobą, wyobrażamy sobie, że wiosłujemy ją na siebie. W ten sposób przyciągamy na maksa i tutaj pełny ruch. Muszę Wam powiedzieć, że to zrobiło sporą różnicę i mimo niezbyt dużej ilości serii, to czuję klatkę bardzo, bardzo dobrze dzisiaj, w sensie jest zakwaszona, a wczoraj podczas treningu no pompa była naprawdę spoko. Także posiłek numer dwa, przedtreningowy jeszcze jeden i dzisiaj muszę wyjść troszeczkę wcześniej, jeżeli chodzi o trening. dwieście pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć, trochę ketchupu, co do ketchupu. To jest taki i też widzicie, u nas w Polsce jest wersja pięćset gramów, tutaj jest wszystko osiemset, kilogram. Co do napojów na przykład, nie można wziąć jednej puszki, u nas też to się już troszeczkę e, zaczyna dziać, jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o mm, napoje, że często są w zgrzewkach i nie można tych zgrzewek często rozdzielać, szczególnie w Biedronkach i tak dalej. Są pojedyncze oczywiście do wyboru, ale już coraz bliżej idą właśnie w tą stronę, na przykład co do, tak jak wspomniałem, puszek jest po osiem, po trzydzieści, wychodzą wtedy taniej, no ale co do napojów też, to jest smaczne, naprawdę. Muszę powiedzieć, że jest słodkie, ale też jak za dużo się wypije, to dla mnie jest aż za słodkie. I co tutaj? W sumie, no w sumie to wszystko z ciekawych rzeczy, bo za dużo napojów tutaj nie braliśmy. No, tak to wygląda przedtreningowo. sto siedemdziesiąt pięć gramów ryżu, sto banana, dwieście kurczaka, sól i dodałem troszeczkę chili. Spróbujemy taki miks. Tutaj mam siedemdziesiąt gramów dekstrozy, będzie podczas treningu i dwadzieścia pięć E A A. I to wszystko. Dobra. I jak zjem od razu muszę wychodzić, bo chwilę zajmie mi podróż, droga. Nie tak długo, no ale wystarczająco. A dzisiaj muszę być wcześniej, tak jak wspominałem, muszę zrobić najpierw pośladek, a potem przejdziemy do pleców. No i potem zobaczycie resztę. Miska dobroci. siedemdziesiąt gramów. Czekajcie, jak to się nazywa? Choco Rice. Takie płateczki.
Do tego sto gramów cream of rice, sto jabłka, pięćdziesiąt izolatu. Posiłek potreningowy, ostatni trening za nami. Był on nagrany, ale na inny kanał, także zapraszam do obserwowania kanału Kuby, Kuba Cieleń. Proste. E, jakoś tak się zrobiło trochę pusto, trochę smutno. A wiem, że każdy lubi na Instagramie oglądać tylko takie, wiecie, dobre rzeczy. Ale jak powiedziałem, że ten prep będzie mm, taki jak, jak jest życie. No nie zawsze w życiu jest, wiecie, kolorowo i tak dalej. I będzie brakowało tego miejsca, będzie brakowało tych treningów, mimo że nie byłem tu bardzo długo. No to Kubę znam bardzo, bardzo, bardzo wiele lat. Współpracujemy, no mówię, to jest więcej niż tylko i wyłącznie współpraca trenerska, bo zawsze mogę mu się wygadać i tak dalej, ale kiedy trzeba, to w potylicę dostaję ojcowskiego tak zwanego. A myślę, że o to chodzi. Trener musi być ostrzejszy w niektórych momentach, a czasami pogłaskać, jak na to zasłużysz, jak na to zapracujesz. Także, no mówię, nie chcę, żeby to były materiały na zasadzie, że wszystko jest kolorowe, śmiesznie, fajnie. Jest super, bo oczywiście mogę sobie pozwolić na to, żeby wylecieć i tak dalej, fajnie. No ale do rozważania jest wiele opcji, tak powiem. A wy wyciągnijcie z tego e, kontekst. O tak. Ja się biorę za jedzenie, jeszcze dwa posiłki. Trzeba jeszcze zrobić posiłki na jutro, na podróż, jako że wstaję trzecia trzydzieści, o czwartej mm, będę już w samochodzie. No i może się uda troszeczkę zdrzemnąć, potem lot, a Warszawa, tam jeszcze zrobię sobie posiłki i podróż pociągiem. <laughs> Mam nadzieję, że nie opóźniona, bo często różnie bywa. No ale tak jak mówię, jeszcze dwa posiłki przed nami, także kontynuujemy. Smaży się mięsko, dwieście pięćdziesiąt gramów wołowiny. Tutaj mamy pięcioprocentowej, czyli chudej. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt gramów ryżu, a tutaj seteczkę ananasa. I w sumie to jest mój ulubiony posiłek. Jeszcze troszeczkę ketchupu na to wpadnie. I jeszcze kontynuując to, co powiedziałem wcześniej, co do tęsknoty i tak dalej, to trzeba wspomnieć o jednym. E, o wdzięczności. Bo jestem bardzo wdzięczny za to, że moje życie tak się potoczyło, że mogę podróżować, mogę odwiedzać ludzi właśnie, którymi się inspiruję, mogę z nimi rozmawiać, nagrać z nimi materiał, tak, potrenować, spędzić czas.
To jest naprawdę fajne i czasami zapomin- tak bardzo myślimy o tym, gdzie chcielibyśmy być, że zapominamy, żeby cieszyć się tym, gdzie jesteśmy. Wiecie, o co chodzi? Bardzo mądry cytat z filmu. I myślę, że paru osobom może dać tak do myślenia. Zresztą mi też kiedyś dał. I staram się cieszyć z tego, co mam, bo wiem, że zawsze mogę tu wrócić. Nie ma problemu. I myślę, że jednego dnia na pewno, znaczy myślę, jestem pewien, że tu wrócę. Kiedy? Nie wiem, czy podczas jeszcze tych przygotowań. Może będzie wyjazd gdzieś indziej. Nie wiem, nie mogę powiedzieć zero-jedynkowo. E, jeszcze pamiątka z Ultra Flex, bluza. Na szczęście mieli trzy X L. Pani się postarała, znalazła. Także kolejna fajna rzecz, która będzie przypominała o miejscu, w którym byłem, miejscach, w których byłem, no bo troszkę też zobaczyłem, naprawdę było git. Posiłki na jutro gotowe. Tutaj mamy cztery całe jajka, sto pięćdziesiąt gramów mąki, sto gramów truskawek i trzydzieści izolatu. A tutaj jest sto pięćdziesiąt gramów ryżu, sto pięćdziesiąt ananasa i dwieście indyka. Za chwilkę to zapakuję. Przed chwilą oglądałem podcast z Justinem Shierem na H D Muscle. Jakby ktoś chciał, to polecam, bo naprawdę jest głęboki, jest bardzo mocny. Wypowiada się tam na temat tego, jak prawie umarł po wypadku. Bardzo, bardzo mocne. Do tego, jak był w śpiączce i jak opiekowała się nim jego mama. I też czasami dostawałem takie pytania, kto jest twoim takim bohaterem i inspiracją? I właśnie myślę, że to jest moja mama. Ale dzisiaj jestem szczery i taki wylewny. Chyba, chyba Estro. Możliwe. Nie, niemożliwe. Niemożliwe. No ale tak wprost mówiąc, wszyscy znamy jakieś historie i po tym, wiedząc, ile ona przeżyła i przeszła, nie wiem, czy chcę, żeby... Na pewno no, nie chciałaby dzielić tego wszystkiego, bo są rzeczy, o których się nie mówi, ale a, po prostu po tym, ile przeszła i nadal jest osobą, która potrafi się uśmiechać i pokazać zadowolenie i że kocha życie, że kocha nas, Wilsonka, Markusa teraz, się Markusem, jest opiekaczem Markusa teraz. Także kolejne Małe do opieki po mnie i Natalce, mojej siostrze. No także jakby pytać o bohatera, to chyba, chyba tutaj. Bo tak szczerze, no oczywiście są osoby, którymi się inspiruję z naszego świata e, kulturystyki, fitness, ale taką osobą, która życiowo pokazuje, że może się walić, może się palić, ale trochę uśmiechu i szczęścia trzeba zachować, w czymkolwiek wynajdywać je. Myślę, że ona. Za chwilkę kolacja. sześćdziesiąt izolatu, sto pięćdziesiąt cream of rice, sto truskawek, dwadzieścia masła migdałowego. Tutaj już jestem spakowany na jutro. Hmm, jeszcze się tylko dopakować, ale to już takie mniejsze rzeczy. Hmm. I'm coming home, Markus. A tak właściwie to po prostu wracam do domu. Ostatni posiłek Anglii, albo przedostatni, bo w sumie jutro będę jadł jeszcze śniadanie. Tylko nie wiem, czy je zjem sobie już przed lotem, czy po locie, czy w środku lotu, jeżeli mnie wpuszczą. Mam nadzieję, że mnie wpuszczą i nie będę musiał tych dwóch posiłków jeść naraz, bo trochę tego jedzenia jest, ale nie ma co marudzić. Lepiej, żeby, że jest, niż żeby go nie było. O tak. Chociaż w niektórych momentach chciałoby się powiedzieć, że mogłoby być go mniej, bo po tylu latach jedzeniu takiej ilości kalorii, to większość właśnie kulturystów mówi to samo, że woli okres redukcyjny. Nie dlatego, że okres masowy jest dla nas jakiś inaczej. Jest może cięższy pod względem właśnie ilości przejadanych kalorii. Gdzieś tutaj wrzucę tabelę z makrosami, z kaloriami. A jak widzicie, jak pewnie już zauważyliście, to białko troszkę poszło w górę. A to dlatego, że jeszcze uważam, zresztą widzę po sobie, że rosnę. Bo zostało jeszcze bardzo dużo czasu do zawodów. Myślę, że około dziesięciu tygodni przed tak naprawdę będzie taki mocniejszy zrzut, że tak to nazwę. Na ten moment wszystko jest ok. Waga dosłownie idzie na takiej zasadzie, że jest coś takiego. Tak. Także w kulturystyce nic nigdy nie jest liniowe, czy wzrost wagi, czy spadek. Zresztą nie tylko na wagę patrzymy, a co najważniejsze, utrzymuje się, a nawet poprawia się mm, wydolność i wydajność treningowa. No, to by było na tyle na dziś. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się już w Polsce.